Pomocy Balasz, na lewej obronie Jakubowski, a w środku Pulkowski i Szerfken, zaś Brzyski w ataku u boku Ćwielonga. Trener Janas nie eksperymentuje, GKS wygrał dwa ostatnie mecze, a więc były selekcjoner rzuca do boju tę samą jedenastkę co ostatnio w Wodzisławiu, ze strzelcem dwóch goli Kostlim i jego asystentem Dawidem Nowakiem. Arbitrem spotkania w Bełchatowie pan Piotr Siedlecki. Goście z Chorzowa na niebiesko, gospodarze w jednolitych białych strojach. Ósma minuta, Garguła, Jarzębowski piłkę przenosi nad poprzeczką bramkarz zespołu gości Krzysztof Pilarz. Jarzębowski to prawdziwy kat ruchu w poprzednim sezonie w obu konfrontacjach i w Chorzowie, i w Bełchatowie trafiał do siatki. 2 minuty później pierwsza ofensywna akcja gości. Faulowany Brzyski, prawo korzyści zastosował arbiter. Ćwielong w polu karnym, jest przed nim Drzymont, Ćwielong i broni Krzysztof Kozik. Nie w pełni sprawny jest jeszcze najlepszy strzelec Chorzowian Marcin Sobczak. Jego rolę stara się wziąć na siebie Piotr Ćwielong. Znów rzut wolny i znów Garguła. Uderzenie trafia w poprzeczkę. Ciekawe, jak to jest być rezerwowym na mecze, które w ogóle mogą się nie odbyć. Żeby zagrać, trzeba mieć podwójne szczęście. Garguła jest w połowie drogi, bo wskoczył do kadry po kontuzji Majewskiego. Teraz czeka do poniedziałku. Wszyscy czekamy. Tymczasem tutaj goście Brzyski, Ćwielong. Jak to? Co jest? Ano spalony. I to jaki? Dobre 1,5 metra wysunięty przed linię obrony napastnik Chorzowian. Piłka zatrzepotała w siatce, ale w Bełchatowie jest wciąż 0-0. Kolejna akcja okazała się pechowa dla Marcina Drzymonta. Obrońca Bełchatowa wyjaśnił sytuację, ale chwilę później zwijał się z bólu na murawie boiska. Blond włosy obrońca gospodarzy na murawę już nie powrócił. W jego miejsce Edward Cecot po raz setny w koszulce GKS-u PGE. Warto dodać, że w latach 2002-2004 grał w Ruchu Chorzów, uwaga, okrągłe 50 meczów. Garguła minął jednego, drugiego Garguła, prawa noga, piłka skozłowała, ale nie zaskoczyła Krzysztofa Pilarza. W coraz wyższej formie serce i mózg drużyny z Bełchatowa. To Paweł Janas, siódmy na liście płac w Bełchatowie. Cięższe koperty od niego odbierają co miesiąc podobno nie tylko Garguła, Pietrasiak i Kostli, ale także Stolarczyk, Nowak i Jarzębowski. Oto właśnie w akcji jeden z nich, rekonwalescent Dawid Nowak, ładny lob, 46 minuta, bezradny Pilarz, Bełchatów prowadzi 1-0. Złapał się tylko za głowę trener Chorzowian, Dawid Nowak, Sancho Pancha z Wodzisławia, gdzie asystował Carlo Costliemu, dziś jest na głównym planie.
Zobaczyłem, że akurat bramkarz wyszedł, jak Patryk mi zagrał piłkę prostopadłą i spróbowałem go lobnąć, jak udało się.
Dawid Nowak strzela swojego pierwszego gola w sezonie, kapitalne podanie Rachwała. A my cofnijmy się jeszcze na chwilę do przedmeczowej rozmowy z trenerem Pietrzakiem. Patrzę na protokół zeszłorocznego meczu GKS Bełchatów Ruch Chorzów i zastanawiam się, na co uczulił pan swoich graczy. Bramki, podpowiem, padały w 45 i w 90 minucie.
No to pewnie zmora, nie tylko Ruchu Chorzów, strata bramki do szatni i wtedy cały plan legnie w gruzach. Ja uczulałem zawodników na początek raczej drugiej połowy.
A może trzeba było inaczej? Uff, plan chyba legł w gruzach, teraz trzeba będzie gonić wynik. Od początku drugiej połowy Marcin Nowacki za Pawła Balarza. Pamiętam, jak ktoś się pytał, czy odejście Radolskiego to czerwone światło w ruchu dla Słowaków. W drugiej połowie najpierw dowiedzieliśmy się, że piłka słucha Piotra Ćwielonga. Potem do ataku ruszyli znów gospodarze. 49. minuta, z prawej strony nieuchwytny dla rywali Nowak. Nowak, zwód na walizkę, Kuklis. No i trudno powiedzieć, co chciał zrobić były gracz łódzkiego Widzewa. Kilkadziesiąt sekund później świetny odbiór Bełchatowian w środku pola. Janusz Gol, Carlos Costly. Gwiżdże Pietrzak, gwiżdże arbiter, bo był spalony. Powtórka nie pozostawia wątpliwości, że Honduranin był w tej akcji na ofsajdzie. W 52 minucie szwankowała współpraca między bramkarzem Bełchatowa a Jackiem Popkiem. Zobaczmy. Dogonił tę piłkę golkiper GKS-u PGE. Zmiany, zmiany, zmiany. Martin Fabusz za kontuzjowanego Ćwielonga w ruchu i Tomasz Wróbel za Dawida Nowaka w ekipie gospodarzy. 80. minuta. Jedna z ładniejszych akcji piłkarzy z Górnego Śląska, zakończona strzałem Brzyskiego, ale był na posterunku Krzysztof Kozik. Piłkę dogrywał najpierw będący na kolanach Fabusz, a asystował Baran.
Miałem szansę, uderzyłem, chciałem uderzyć jak najmocniej, uderzyłem w bramkarza, no niestety nie trafiłem w bramkę.
Popatrzmy, jak domagał się piłki Tomasz Brzyski. Uderzenie rzeczywiście było mocne, ale Kozik nie skapitulował. W 82 minucie należał się gospodarzom rzut karny. Pilarz nie trafił w piłkę, ścinając z nóg Carlo Costiego. To już ostatnia minuta spotkania. Tutaj swojej szansy po zamieszaniu podbramkowym szukał Marcin Zając. Ostatecznie to jednak gospodarze zainkasowali w Bełchatowie 3 punkty. Czas na podsumowania. Na początek sprawdźmy u źródła. Kto pracuje najciężej? Obrońca, pomocnik czy napastnik?